Drodzy bracia kapłani, drodzy organizatorzy, drodzy bracia i siostry, gromadzimy się w tym przepięknym kościele, aby wraz z całym Kościołem uroczyście obchodzić święto Objawienia Pańskiego. Wiemy bardzo dobrze, że jest to święto bardzo stare w liturgii Kościoła, na wschodzie już obchodzone w trzecim wieku. To święto bardzo ugruntowane w naszej kościelnej tradycji. Dzięki takim ludziom jak wy od kilkunastu lat ma swój nowy wymiar w postaci tych orszaków, które tak pięknie i licznie ozdabiają dzisiaj ulice naszych miast, naszej ojczyzny i nie tylko naszej ojczyzny. Idziemy za gwiazdą betlejemską, idziemy za magami ze wschodu, aby złożyć nowonarodzonemu Jezusowi dary, które objawiają Go wobec świata.
Kilkanaście dni temu, kiedy przeżywaliśmy uroczystość Narodzenia Pańskiego, wraz z pasterzami odkryliśmy, że ten nowonarodzony jest prawdziwym Bogiem zapowiedzianym od początku, od dziejów zbawienia na tym świecie, jako prawdziwy Mesjasz. Ale On wtedy objawił się raptem pasterzom, ludziom, którzy odkryli, że coś ważnego dokonało się w Betlejem. To dopiero dzisiejsza uroczystość powoduje, że możemy poprzez znaki, które magowie składają w ofierze nowonarodzonemu Panu, odkryć Jego prawdziwą naturę, że jest wielkim królem, dlatego że został obdarowany złotem, najwyższym kapłanem zbawienia, dlatego że otrzymał kadzidło i jest tym, który odda swoje życie za zbawienie świata, i to oznacza właśnie mirra. Ale pozwólcie, moi drodzy, że w tej uroczystości będę chciał zwrócić naszą uwagę tutaj na jeszcze inny wymiar tej uroczystości Objawienia Pańskiego, tak samo ważnej, tak samo istotnej. Bo chodzi nie tylko o objawienie Pana narodom, ale chodzi także o to, że wszystkie narody, wszyscy ludzie, niezależnie od tego, kim są, jakie pełnią funkcje, czy są religijni, czy niereligijni, w dniu dzisiejszym odnajdują w nim, w nowonarodzonym dobrego Boga. Spójrzcie, drodzy bracia i siostry, na dzisiejszą mowę prorocką z pierwszego czytania z Izajasza. To bardzo ciekawy tekst, który mówi nam o tym drugim wymiarze tej dzisiejszej uroczystości. To fragment z sześćdziesiątego rozdziału Księgi proroka Izajasza. Ci, którzy zajmują się Słowem Bożym, wiedzą dobrze, że Izajasz to najdłuższa księga Starego Testamentu, sześćdziesiąt sześć rozdziałów spośród tych prorockich. Jest to księga, która tak naprawdę dzieli się na takie trzy mniejsze części. Tak zwany pierwszy Izajasz, który zapowiada zniszczenie państwa północnego i tragedię zniszczenia tego państwa, uprowadzenia ludzi w niewolę. Drugi Izajasz, który opisuje to, co dokonało się w niewoli babilońskiej. I trzeci, Trito Izajasz, ten, którego usłyszeliśmy przed momentem, to prorok, który opowiada nam o powrocie Izraelitów z niewoli babilońskiej do swojego domu. Moi drodzy, ten powrót musiał być dla nich czymś niesamowitym. My często słyszymy w Kościele, jak oni tam w tej niewoli babilońskiej tęsknili za Ziemią Świętą, jak tęsknili za świątynią jerozolimską, jak tęsknili za tym, aby móc oddawać chwałę Bogu i aby móc powrócić do swojego domu, do swojego gospodarstwa, do swojej winnicy. Uprowadzeni w niewolę, Cierpieli dlatego, że nie mieli domu ojca, matki, że były rozdzielone rodziny, że był dramat tego wszystkiego, co przynosi wojna. Ale wtedy, kiedy oni byli tam daleko na wschodzie, wtedy, kiedy byli uprowadzeni w niewolę, ich ziemia przecież nie pozostała pusta. Niektórzy, ci mniej wykształceni, tam zostali, inni się osiedlili. I chociaż świątynia była zniszczona, ich domy były zniszczone, to jednak z czasem zaczęło się tam rozwijać normalne życie. I choć nie było tam prawowiernego Izraela, chociaż nie było tam ludzi, którzy według prawa dobrze oddawali cześć Bogu, to jednak mieli swoje domy, swoje rodziny, swoje pola. Urodziło się tam już nowe pokolenie, dla których ta ziemia była ich ziemią. I wtedy, kiedy Cyrus pozwolił, aby Izraelici powrócili do swojego domu, kiedy już szli ten wielki odcinek z Babilonu do swojego domu, pewnie bardzo podekscytowani, bardzo tak wewnętrznie uradowani, bo wrócą do świątyni, będą ją mogli odbudować, będą mogli wrócić do swoich domów, do ziemi, która jest im obiecana, jak bardzo gorzko musieli doświadczyć tego, że nikt na nich nie czekał. Ich domy rodzinne były zajęte przez innych ludzi. Na ulicach miast było zupełnie inne pokolenie, które nie interesowało się tym, że Izrael, który ma prawo Boże do tego terenu, wrócił tutaj. Niektórzy przyjęli ich bardzo wrogo. I oto, moi drodzy, Izraelici przeżywają po raz drugi gorycz odrzucenia, gorycz tego, że ich domy są zajęte przez kogoś innego. Moi drodzy, te, ta gorycz, ona do dzisiaj istnieje, bo przecież Palestyńczycy, to co się dokonuje dzisiaj w ziemi obiecanej, to jest jakby skutek tamtych wydarzeń. Ci, którzy uważają, że zgodnie z prawem Bożym mają prawo do tej ziemi, i ci, którzy tam żyli, bo, bo losy potoczyły się zupełnie inaczej. I to właśnie do tych Izraelitów dzisiaj mówi Izajasz. Próbuje ich pocieszyć i próbuje im wyjaśnić owo doświadczenie bardzo okrutne i bardzo bolesne. A czyni to, moi drodzy, odwołując się do pewnych bardzo ciekawych obrazów biblijnych. Z jednej strony mówi, że ta świątynia, która w tym czasie jest jeszcze zniszczona, nieodbudowana, będzie jaśniała niesamowitą chwałą, że będzie to miejsce, gdzie na nowo będzie oddawany kult Bogu, ale będzie to kult jakiś zupełnie inny, to nie będzie powtórzenie tego, co było. Ten nowy kult, który tam się będzie dokonywał, będzie prawdziwie oddawał cześć Bogu i będzie dotykał serca człowieka.
Ta Jerozolima, która doświadcza ciemności. Słyszymy o tym w tej mowie prorockiej, że ta ciemność zaległa ziemię. Dla proroka to symbol, moi drodzy, odniesienia się do początków stworzenia. Kiedy słyszeliśmy w Księdze Rodzaju, jak Bóg czynił świat, to słyszeliśmy, że na początku była jakaś ogromna ciemność, która oddzielała wszystko i dopiero z tej ciemności wyłoniła się światłość. Dla proroka, moi drodzy, ta ciemność to początek czegoś nowego. Ci Izraelici, którzy wrócili, oni za ową ciemność brali tych ludzi, którzy tam byli, innych ludzi, inny naród, mówiący już trochę innym językiem, mający inną kulturę, będący poganami, będący według ich prawa kimś innym. Ale Izajasz mówi, to nie tak, to nie tak, nie ma powrotu do starego rozumienia plemion i przynależności do ludu Bożego. Jest nowa światłość, która będzie biła ze świątyni jerozolimskiej. Ale to nie jest światłość, która jest geograficznie z tego miejsca, bo ta światłość oświeca świątynię, a zatem nie pochodzi z niej. Tą światłością jest zapowiedziany Mesjasz, który kiedyś przybędzie do tej świątyni i rozpocznie się zupełnie nowy etap dziejów zbawienia. Moi drodzy, zobaczcie, że w tym opowiadaniu, w tej mowie prorockiej jest trochę prawdy także dzisiaj o nas samych. Zobaczcie, jak wielu z nas przeżywa dzisiaj pewną frustrację wiary, chodząc chociażby po ulicy naszego miasta i spoglądając na te same place, na te same kościoły, na te same ulice i widzimy, że jest wielu takich, którzy nie chodzą z nami do kościoła, nie modlą się razem z nami. Kiedyś może byli razem z nami w świątyni, ale dzisiaj są bardzo daleko od nas. Niby chodzimy po ulicach tego samego miasta, a jednak przeżywamy to zupełnie inaczej. Często towarzyszy nam także gorycz trudnego doświadczenia domu rodzinnego, bo przecież byliśmy wychowani w wierze, rodzice nasi przekazali nam wiarę, a spoglądamy na młode pokolenie i wygląda to zupełnie inaczej. Ten sam dom, te same ściany, ta sama podłoga i ten sam stół, przy którym co roku łamiemy się opłatkiem, a jednak coś się zmieniło. Czy przypadkiem nasze doświadczenie nie jest troszkę tym doświadczeniem Izraelitów, którzy wrócili do tych samych ścian, do tych samych podłóg, do tego samego stołu, ale nie rozpoznali już tych oznak wiary, które przekazały im poprzednie pokolenia? Czy owo doświadczenie nie jest także doświadczeniem nas dzisiaj?
Prorok Izajasz także dzisiaj do nas próbuje powiedzieć tę jedną prawdę, że za moment, kiedy wyruszymy na ulicę naszego miasta i będziemy szli orszakiem, to do tego orszaku, moi drodzy, nie będą należeli tylko ci, którzy w koronach, w radosnym orszaku pójdą za trzema mędrcami, za trzema królami. Także do tego orszaku będą należeli ci, którzy być może będą siedzieli po drodze w kawiarniach, restauracjach i nie będą szli z nami. Do tego orszaku będą należeli także ci, którzy przez okno będą spoglądali i będą się dziwili, co oni wyprawiają na tym mrozie dzisiaj. Co za głupi ludzie, że chodzą po dworze, kiedy tak zimno. Oni także, tak jak ci, którzy zamieszkali na terenie Izraela, Palestyńczycy, oni także należą do objawienia nowego ludu Bożego. Jest to dla nas czasami trudne, dla nas, ludzi wierzących, jest to czasami wymagające, ale kiedy spojrzymy na przesłanie dzisiejszego drugiego czytania, które mówi, że oto w Chrystusie poganie, czyli ci, którzy nie uznają Boga, nie żyją prawami Bożymi, razem z nami są współdziedzicami i współobywatelami świętych, to powoli dotykamy sensu tej dzisiejszej uroczystości. Moi drodzy, ten Pan, którego my dzisiaj odkrywamy, jest dla nas, ale jest także dla tych ludzi, którzy nie chodzą z nami w orszaku. Dla tych, którzy być może śmieją się czasami z nas. Ten Pan jest także ich Panem. I w tym orszaku, moi drodzy, chodzi o to, żebyśmy kiedyś ostatecznie wszyscy razem odkryli w nowonarodzonym naszego Zbawiciela. Ale to zadanie jest najpierw do nas skierowane, do ludzi wierzących. Abyśmy tak przekazywali doświadczenie wiary, abyśmy tak przekazywali naszą relację z Bogiem, aby ściany naszego domu i nasz stół wigilijny nie dzielił, ale połączył tych, którzy być może tej wiary razem z nami nie odkrywają. Aby orszak nie był tylko i wyłącznie manifestacją wiary tych, którzy wierzą, ale był zaproszeniem dla tych, którzy są daleko. Bo o to ostatecznie chodzi też w tej uroczystości. Ci magowie, którzy przychodzą ze wschodu, z tej ziemi, gdzie Izraelici byli więźniami, gdzie byli uprowadzeni, objawiają nam, że my jako ludzie wierzący nie możemy przeżywać swojej wiary jako wrogowie względem kogoś. Nie możemy przeżywać naszej wiary tylko i wyłącznie dzieląc, że oto ktoś jest taki czy inny. Chrystus przyszedł do każdego człowieka, do nas i także do tego, którego jeszcze dzisiaj Mesjaszem nie uznaje. Amen.
Może w szczególny sposób chciałabym podziękować proboszczowi tutejszej parafii za od samego początku jest bardzo życzliwy, bardzo nam pomaga. No nie mogę tego po prostu pominąć. Bóg zapłać.